W sobotę odbył się zaległy mecz trzeciej kolejki ARTBUD Group czwartej Ligi, w którym Ostrovia grała z Wartą Międzychód. Wynik po raz pierwszy uległ zmianie w dziesiątej minucie, gdy zawodnik gości trafił do własnej siatki. W pierwszej połowie na listę strzelców wpisał się jeszcze Nikodem Siewiera, który podwyższył prowadzenie gospodarzy. Ostrovia ekspresowo przeszła do rzeczy po przerwie, gdyż po stu dwudziestu sekundach prowadziła już trzy do zera. Warta rzuciła się do odrabiania strat, a po kolejnych pięciu minutach jej dorobek otworzył Kierzek. Goście z Międzychodu poszli za ciosem i po godzinie gry zniwelowali straty do zaledwie jednej bramki. Ostatnie dwa słowa należały jednak do Ostrovii. W sześćdziesiątej piątej minucie ponownie dwa gole zaliczki dał jej kolejny gol samobójczy. Natomiast po kolejnych dziewięciu wynik meczu ustalił Adam Wojciechowski.